A teraz kulig. Udaliśmy się w noworoczne popołudnie. Piękną doliną. Udaliśmy się wszyscy na kulig. Bardzo ładnie. Kulig idzie. Mam nadzieję, że to się wszystko nagrywa. Poszczególne sanki. Jest dobrze, Tadziu, nasz czołowy fotograf. Tu sanie. Kolejne. A tu kolejne. O, oni coś tutaj robią na oczach wszystkich. A tu spokojnie. A tu bardzo spokojnie, tylko ta ruda taka niespokojna. Ale tak to z rudymi. I ostatnie sanki. Bogdan. Nie, nie, nie. Jest dobrze. Jest dobrze, teraz najgorzej, że już nie trafię na swoje sanki, bo nie zdążę, bo sił mi brakuje. A, jeszcze jest jeden pasażer, tak, tak.
Tak.